Wibracja a częstotliwość. Neuroscience twojej wewnętrznej energii. Zauważyłeś, że czasem budzisz się pełen energii, gotów działać, a innym razem czujesz się wyczerpany, zanim jeszcze wstaniesz z łóżka? To nie przypadek. To różnica między twoją wibracją, chwilowym stanem emocjonalnym, a twoją częstotliwością, długoterminowym poziomem świadomości i odporności psychicznej. Jedna jest jak codzienna pogoda, druga jak klimat, który kształtuje całe twoje życie. Rich Mind and Heart, starożytna mądrość spleciona z nauką. Drobne, świadome zmiany przeprogramują twój mózg, wzmocnią ciało i rozpalą ducha. Każdy film pokazuje, jak uwolnić pełną moc biologii, energii i duszy. Nie prosimy o datki. Kliknij lubię to i subskrybuj. Twoje zaangażowanie w zupełności wystarczy. Weź głęboki oddech i rozpocznij przemianę. Wibracja to twój stan tu i teraz. W języku neurobiologii to aktywność układu limbicznego i zmiany w układzie autonomicznym. Komplement od kolegi podnosi poziom dopaminy, wibracja rośnie. Ostra krytyka zwiększa kortyzol, wibracja spada. Zimny prysznic wyzwala norepinefrynę, wibracja skacze w górę, czujesz się żywy. Kilka godzin bezmyślnego scrollowania przeciąża twój mózg. Wibracja się załamuje, czujesz lęk i brak skupienia. Wibracja jest realna i silna, ale krucha. Zmienna w zależności od otoczenia, kontaktów z ludźmi, a nawet jednej myśli. Częstotliwość jest czymś innym, stabilniejszym. To twój fundament świadomości, odporności i jasności umysłu. Z naukowego punktu widzenia częstotliwość wiąże się z koherencją fal mózgowych, szczególnie alfa i teta, neuroplastycznością kory przedczołowej, która odpowiada za koncentrację i decyzję, wysokim tonusem nerwu błędnego, stabilizującym pracę serca i redukującym stres. Możesz myśleć o wibracji jak o codziennych wydatkach. Zmienia się ciągle, a częstotliwość to konto oszczędnościowe, zasoby twojego mózgu i układu nerwowego, które ratują cię w trudnych chwilach.
Spójrzmy na przykłady. Jesteś pod presją w pracy, a menedżer krytykuje twój wysiłek. Wibracja spada, kortyzol rośnie, serce bije szybciej, nastrój się załamuje. Ale jeśli twoja częstotliwość jest wysoka, zbudowana dzięki medytacji, ćwiczeniom oddechowym i zdrowym nawykom, szybciej wracasz do równowagi. Nie wpadasz w spiralę zwątpienia. Albo stoisz w korku. Wibracja mówi stres, irytacja, frustracja. Ale częstotliwość aktywuje twoją korę przedczołową i przypomina, mogę oddychać. Ten korek nie definiuje mojego dnia. Bez częstotliwości każdy spadek wibracji przytłacza. Z częstotliwością czujesz ten spadek, ale nie toniesz. Co zwykle powoduje spadek wibracji? Brak snu i zaburzenia rytmu dobowego, niewłaściwe odżywianie i wahania cukru we krwi, negatywne interakcje społeczne, nadmiar ekranów i powiadomień, lęk o przyszłość lub rozpamiętywanie przeszłości. To normalne ludzkie bodźce. Nikt nie utrzymuje wysokiej wibracji przez cały czas. Dlatego częstotliwość jest kluczowa. Daje stabilność, gdy życie spycha twoją wibrację w dół. Jak podnosić częstotliwość w sposób naukowy? Medytacja i uważność. Udowodniono, że wzmacniają korę przedczołową i zmniejszają reaktywność ciała migdałowatego. Ćwiczenia oddechowe aktywują układ przywspółczulny, obniżając hormony stresu. Ekspozycja na zimno zwiększa norepinefrynę i dopaminę, budując odporność na dyskomfort. Post i dyscyplina poprawiają elastyczność metaboliczną i jasność myślenia. Wdzięczność i modlitwa zmieniają pracę sieci neuronalnych odpowiedzialnych za pozytywne emocje. Wszystko to wzmacnia twoją tarczę neuronalną, dzięki której krótkotrwałe spadki wibracji nie zagrażają twojemu dobrostanowi. Wibracja to twój bieżący stan emocjonalny, wrażliwy na otoczenie i myśli. Częstotliwość to twoja długoterminowa odporność psychiczna i neurologiczna. Podnosząc wibrację, poprawiasz nastrój tu i teraz. Podnosząc częstotliwość, chronisz swoje zdrowie psychiczne i fizyczne na lata. Dlatego nie bój się gorszych dni. Spadek wibracji nie oznacza porażki. Skup się na budowaniu częstotliwości, naukowego fundamentu swojej odporności, bo gdy wibracja spada, częstotliwość cię niesie, a to jest prawdziwa moc świadomości.
To jest Rich Mind i Heart. Chroń swój mózg, podnoś wibracje, buduj częstotliwość i odkryj neurobiologię trwałej wewnętrznej siły. Dziękuję za tę wspólną chwilę. Jeśli coś w tobie właśnie się otworzyło, nie zatrzymuj się. W kolejnych materiałach czeka na ciebie jeszcze więcej przestrzeni, doświadczeń i prawd, które mogą poruszyć twoje wnętrze jeszcze głębiej. Sprawdź, co przygotowaliśmy dalej. Być może to właśnie tam znajdziesz kolejną odpowiedź albo pytanie, które zmieni wszystko.